Technik mechanik okrętowy. Jeżeli będziesz pracować jako technik mechanik okrętowy, będziesz wykonywać następujące czynności zawodowe. Obsługiwanie maszyn, urządzeń i instalacji okrętowych, ocenianie stanu technicznego oraz wykonywanie napraw i remontów maszyn, urządzeń i instalacji okrętowych, pełnienie wachty maszynowej, portowej i morskiej, uczestniczenie w akcjach ratowniczych i ratunkowych prowadzonych przez załogę okrętu.
Kandydat na stanowisko technika mechanika okrętowego, a potem być może oficera mechanika okrętowego, oprócz bardzo dobrego stanu zdrowia musi posiadać też pewne predyspozycje psychiczne, bo pamiętać trzeba, że praca na morzu bardzo często łączy się z długotrwałą rozłąką z rodziną. Oprócz tego musi być to człowiek, który interesuje się techniką. Statek jest to bardzo skomplikowany zespół urządzeń technicznych. Na środku Atlantyku nie można zadzwonić do hydraulika czy do serwisu i trzeba potrafić wszystko zrobić samemu. Tak więc załoga statku to są ludzie, którzy muszą być po trosze fachowcami w każdej dziedzinie, począwszy od cieknącego kranu, a na układzie, na komputerze sterowania napędu głównego skończywszy. Ten zawód wymaga kształcenia. Technika morska zmienia się bardzo szybko. Kiedy ja zaczynałem pracę trzydzieści lat temu, statki wyglądały zupełnie inaczej. I na pewno zupełnie inaczej będą wyglądały za dwadzieścia lat. Jak wszystko we współczesnym świecie, statki zmieniają się. Wkraczają komputery, elektronika. Zmieniają się nawet silniki. To już jest zupełnie inna generacja maszyn. Rynkiem pracy dla wszystkich załóg statków jest cały świat. Jeżeli chodzi o polskich marynarzy, to wielu pływa u naszych rodzimych armatorów, ale podejrzewam, że znacznie więcej pracuje obcych armatorów. Także i płace są tutaj też światowe.
Transport morski jest najtańszym sposobem i najbezpieczniejszym sposobem przemieszczania się. Statków na świecie pływa bardzo dużo i cały czas jest zapotrzebowanie na wykwalifikowane kadry, szczególnie właśnie na te kadry, na załogę maszynową.
Wybrałem ten zawód, ponieważ już od dziecka interesowała mnie mechanika. Początki zaczęły się od samochodów. Zawsze lubiłem bawić się troszkę kluczami, że tak powiem, rozkręcać silniki, składać. Od ukończenia szkoły minęły cztery lata i <clears throat> też od tego czasu już pływam. Także cztery lata doświadczenia zawodowego posiadam. Każdy z nas musi potrafić samodzielnie obsłużyć dane urządzenie typu wyparownik lub płukanie turbin, co jest okresowe, przykładowo podczas manewrów. Zdarzają się sytuacje awaryjne, w których człowiek jest sam w danym momencie i musi po prostu w jakiś sposób zareagować, musi posiadać na ten temat wiedzę. Ogólnie na statku jest system, w którym są zapisane godziny pracy danych urządzeń, są okresowe przeglądy ich, typu wymiany uszczelnień. Co dwa trzy lata jest stocznia, tak samo są planowane prace, ponieważ są niektóre remonty na statku, które po prostu muszą być zrobione na stoczni. Ja jako technik pełnię wachtę i morską, i portową. Akcje ratownicze, przykładowo w moim wypadku, polegają na tym, że jako motorzysta jestem prądownikiem w sekcji pożarowej i przystępujemy do działań gaszenia pożarów. Dodatkowo jestem dowódcą tratwy ratunkowej. Możliwości rozwoju na moim stanowisku pracy to oczywiście można się szkolić dalsze kursy. Odpowiednia wymagana jest na dane stanowisko ilość wypływana miesięcy. W tym momencie bez problemu można dojść do chiefa oficera z odpowiednim stażem, doświadczeniem i wykształceniem. Ja osobiście uwielbiam tą pracę, ponieważ cały czas się pasjonowałem mechaniką, yy, urządzeniami. To jest, cały czas człowiek się uczy, cały czas coś nowego, poznaje nowe urządzenia, nowe rzeczy i cały czas się uczy, cały czas idzie do przodu.
Zawód technika mechanika okrętowego jest zawodem bardzo ciekawym. Cały czas się ma styczność z cały czas rozwijającą się technologią. Yy, oprócz tego można poznać ciekawych ludzi, można yy, też zwiedzać świat, gdyż statki pływają po całym świecie i po prostu jest zapotrzebowanie na mechanika. W szkole obowiązuje podział na przedmioty zawodowe oraz zwykłe. Przedmioty zawodowe też również dzielimy na przedmioty praktyczne oraz teoretyczne. Zajęcia praktyczne są w klasach jeden dwa, które się odbywają na obróbce ręcznej, na spawalni, zaś w klasach trzy cztery odbywają się już na symulatorach, gdzie już mam do czynienia z całymi systemami, instalacjami, które obowiązują w siłowni. Praktyki odbywamy na statku szkolnym Dar Młodzieży. Poznajemy tam y, podstawy pracy jako mechanika. To już mamy do czynienia po raz pierwszy z, z działającymi urządzeniami. Dokonujemy już pierwszych kontrol, napraw i przede wszystkim uczymy się pracy w grupie, jako cała załoga. Jako mechanik przede wszystkim trzeba to lubić, trzeba mieć dryg, trzeba y, się nie bać się pobrudzić. Zawód mechanika należy do takich, że cały czas jest praktycznie brudnym od smarów. Również przedmioty podstawowe jak fizyka czy matematyka są bardzo ważne dla zawodu mechanika okrętowego. Planuję jeszcze przez najbliższe lata y, rozwijać swoje umiejętności w tym zawodzie, ewentualnie jeszcze wybrać się na studia wyższe i starać się na stopień oficera mechanika.
Jeśli chcesz pracować w zawodzie technik mechanik okrętowy, możesz wybrać następujące ścieżki kształcenia. Ścieżka pierwsza. Technikum cztery lata. Egzamin potwierdzający kwalifikacje w zawodzie w trakcie trwania nauki. M trzydzieści dwa. Studia wyższe. Po maturze. Praca w zawodzie technik mechanik okrętowy. Ścieżka druga. Wykształcenie średnie. Liceum ogólnokształcące lub technikum. I szkoła policealna. Dwa lata. Wyłącznie dla młodzieży. Egzamin potwierdzający kwalifikacje w zawodzie w trakcie trwania nauki. M trzydzieści dwa. Praca w zawodzie technik mechanik okrętowy. Studia wyższe. Po maturze. Ścieżka trzecia. Kwalifikacyjny kurs zawodowy M trzydzieści dwa lub doświadczenie zawodowe w zawodzie minimum dwa lata lub ukończenie dwóch lat nauki w szkole ponadgimnazjalnej kierunkowej plus liceum ogólnokształcące dla dorosłych. Potwierdzenie kwalifikacji M trzydzieści dwa egzaminem zawodowym zorganizowanym przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną. Studia wyższe po maturze. Praca w zawodzie technik mechanik okrętowy.